Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 18. odcinek z kalendarza adwentowego, a numerek 18 jest tutaj. Ostatni z takich podłużnych. Także możemy się już... Ja już zresztą się domyślam, co to jest. Ostatnia pula, wiadomo czego. O, tylko jeden, dobra. Oczywiście mamy dzisiaj ostatni płotek. Nie ma już więcej podłużnych okienek z tego, co widzę, także dzisiaj mamy ostatni płotek z tego kalendarza. Płotków było chyba w sumie 6, także całkiem sporo, jak na kalendarz. Także no, dzisiaj właśnie był ostatni płotek. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. I pamiętajcie, że dzisiaj pojawi się jeszcze jeden film, będzie to kolejny odcinek Koniopedii. Nie pamiętam, na którą godzinę już go ustawiłam, ale zresztą zobaczycie. Ale chyba na 16, także około godziny 16, coś koło tego powinien się pojawić nowy odcinek z Koniopedii. Także wyczekujcie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!